Dzień dobry, drodzy widzowie. Dziękuję, że dołączyliście do nas w kolejnym odcinku naszego cyklu Świadoma Kreacja Rzeczywistości. Dzisiaj zagłębimy się w świat naszego umysłu i odkryjemy, jak to niezwykłe narzędzie kształtuje naszą rzeczywistość. Spytacie, czym właściwie jest umysł? To nie tylko zbiór myśli, ale także emocji, wyobraźni i intuicji. To właśnie w umyśle powstają nasze przekonania, które z kolei wpływają na to, jak postrzegamy świat i jakie podejmujemy decyzje. Wyobraźcie sobie, że umysł jest jak soczewka aparatu fotograficznego. To przez jego pryzmat widzimy świat, a to, co widzimy, zależy od tego, jak ustawimy tę soczewkę. Nasze myśli, przekonania i emocje są jak filtry, które koloryzują naszą rzeczywistość. Jeśli skupiamy się na negatywnych aspektach życia, to właśnie one będą dominować w naszym doświadczeniu. Z kolei wyobraźnia to potężne narzędzie, które pozwala nam tworzyć własną rzeczywistość. Kiedy wyobrażamy sobie coś z pasją i przekonaniem, to wysyłamy do wszechświata silny sygnał, który przyciąga do nas to, o czym myślimy. To jak magnes, który przyciąga przedmioty wykonane z tego samego materiału. Nasze przekonania są jak mapy, które prowadzą nas przez życie. Jeśli wierzymy, że czegoś nie możemy osiągnąć, to nasze działania będą zgodne z tym przekonaniem i rzeczywiście będziemy mieć trudności z realizacją swoich celów. Jednak przekonania można zmienić. To jak przeprogramowanie naszego wewnętrznego systemu nawigacyjnego. Jak można wykorzystać moc naszego umysłu? Istnieje wiele technik, które pomagają nam w świadomej kreacji rzeczywistości. Niektóre już znacie. Przecież wiadomo, że taką techniką jest medytacja, która pozwala uspokoić umysł i uzyskać większą jasność myślenia. Z kolei journaling, czyli dziennikowanie, pomaga nam uporządkować myśli i emocje. Jeśli zaś chodzi o kolejną technikę, wizualizacja. To potężne narzędzie, które pozwala nam tworzyć mentalne obrazy naszych celów i pragnień.
Dzięki niej możemy wpływać na swoje emocje, motywacje i osiągać lepsze wyniki. Jednak wizualizacja to nie tylko wyobrażanie sobie czegoś. Istnieją zaawansowane techniki, które pozwalają nam na jeszcze głębsze i skuteczniejsze korzystanie z tego narzędzia. Zapytacie, jakie są te zaawansowane metody wizualizacji? Otóż wyróżniamy wizualizację wielosensoryczną. Zamiast skupiać się tylko na obrazie, angażujemy wszystkie zmysły. Wyobrażamy sobie nie tylko, jak coś wygląda, ale także jak to pachnie, smakuje, jak się to czuje. Następnie wizualizacja w czasie rzeczywistym. Wyobrażamy sobie siebie osiągającego cel, jakby to działo się teraz. Czujemy emocje towarzyszące temu sukcesowi, słyszymy dźwięki, widzimy ludzi wokół siebie. Następnie wizualizacja emocjonalna. Skupiamy się na emocjach związanych z osiągnięciem celu. Wyobrażamy sobie, jak się czujemy, kiedy już osiągniemy sukces. Jest jeszcze wizualizacja negatywna. Zaskoczeni? Ta metoda może wydawać się paradoksalna, ale polega na wyobrażaniu sobie najgorszego scenariusza. Dzięki temu możemy przygotować się na ewentualne trudności i zminimalizować ich wpływ. Mam jeszcze do omówienia dwie wizualizacje. Pierwsza to jest wizualizacja w ruchu. Zamiast statycznego obrazu wyobrażamy sobie siebie w ruchu wykonującego czynności niezbędne do osiągnięcia celu. I ostatnia, wizualizacja z perspektywy pierwszej osoby. Wyobrażamy sobie sytuację tak, jakbyśmy sami w niej uczestniczyli. Jak wykorzystać wizualizację w praktyce? Jest kilka kroków. Po pierwsze, ustal konkretny cel. Im bardziej precyzyjny cel, tym łatwiej go wizualizować. Następnie wybierz odpowiednią technikę. Zastanów się, która z wymienionych przeze mnie technik najlepiej odpowiada Twoim potrzebom i preferencjom. Kolejny krok. Stwórz szczegółowy obraz. Im bardziej szczegółowy będzie Twój obraz, tym bardziej realny będzie dla Twojego umysłu. Regularnie praktykuj. To kolejny krok, dosyć ważny. Wizualizacja to umiejętność, którą trzeba ćwiczyć. Im częściej będziesz to robić, tym lepsze efekty osiągniesz. I w końcu bądź cierpliwy. Efekty wizualizacji nie zawsze są natychmiastowe. Ważne jest, aby być konsekwentnym i wierzyć w siebie.
Chcecie przykładów z życia? Proszę bardzo. Oto i on. Jeżeli chcesz dostać awans, wyobraź sobie, że już siedzisz w nowym gabinecie. Słyszysz dźwięk otwieranych drzwi, widzisz swoje nowe biurko, czujesz gratulacje współpracowników, czujesz dumę i satysfakcję. Wyobraź sobie, że prowadzisz ważne spotkanie, podejmujesz decyzję. Poczuj energię i pewność siebie, która towarzyszy Ci w tej nowej roli. Czas na podsumowanie. Wizualizacja to potężne narzędzie, które może pomóc Ci osiągnąć Twoje cele. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest regularna praktyka i wiara w siebie. Eksperymentuj z różnymi technikami i znajdź tę, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. Pamiętajcie, Wasz umysł jest potężnym narzędziem. To Wy decydujecie, jak go wykorzystać. Czy pozwolicie, aby Wasze myśli kontrolowały Was, czy też sami będziecie kształtować swoje myśli? Wybór należy do Was. W kolejnym odcinku naszego cyklu porozmawiamy o nieograniczonych możliwościach, które drzemią w każdym z nas. Odkryjemy, jak możemy przekształcić swoje życie i osiągnąć wszystko, czego pragniemy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszej telewizji Iskra Życia TV. Jeszcze wielokrotnie Was zaskoczymy. A teraz podzielcie się własną historią o tym, jak zmieniliście swoje życie dzięki świadomej kreacji rzeczywistości. Wasze komentarze oraz reakcje w postaci serduszek są mile widziane. Jestem wdzięczny za wiadomości, które piszecie do mnie przez Messenger oraz e-maile. Dziękuję za uwagę. Marek Zadęcki.